Dzień dobry, kolejny dzień w Nissanie Leafie. W sumie to wyjechałem 26 godzin temu, a mam zrobione dopiero 826 km. O, niestety przygody się zdarzają na trasie. Powinienem już być w Ystad albo w Trelleborgu. Ale że nie ma miejsc na promach, to i tak mi się nie śpieszy. Będę musiał coś wykombinować. Może jakimś promem cargo się zabiorę, zobaczymy. W każdym razie zostało mi jeszcze jakieś 400 km, czyli z 8 godzin do celu. No i dwa razy musiałem się ładować na wolnej ładowarce typ 2, ładowanie AC 3,3 kg maksymalnie. A raz ładowarka nie miała zasilania, a drugi raz CHAdeMO spekulowało i za dużo wilgoci było. Ale już jadę dalej. 74% baterii, 80 km prognozowany zasięg. Na 44% powinienem dojechać, więc na spokojnie. 30 km do ładowarki. Obrałem taktykę, że jadę max 90 na godzinę GPS-owe, czyli 102 licznikowe, bo jak sprawdziłem z ABRP, się okazało, że na 400 km będę 4 minuty szybciej, jeżeli będę jechał 120. Tam gdzie 120 jest dozwolone oczywiście. 110 tam gdzie 110. Niż jak maksymalnie 90. No bo wiadomo, że zużycie jest dużo większe, powyżej 90. I wszystko, co bym nadrobił czasem, to stracę na ładowarce, więc tylko więcej zapłacę za energię. Nie ma sensu. Dzięki temu, że dwa razy stałem na wolnej ładowarce, to bateria się schłodziła do 33 stopni, więc można ładować znowu pełną mocą. Nie ma Rapid Gate. Dzisiaj w Szwecji 6 stopni, słoneczko, bardzo fajna pogoda. Idealna do jazdy. O, 7 właśnie wskoczyło stopni.
Zawsze z przyjemnością wspominam to miejsce. Bardzo ładne miejsce zresztą, ale tutaj spotkałem Björna. Tak, to było tutaj, na tej ładowarce. I co? I Kempower nie szwankuje tak jak ABB. No, ABB po prostu jakiś przeczulony jest na tę wilgoć. No tutaj bez problemu 47 kilo przy 42% baterii. Elegancko. Tak tu można się ładować. Tak przyjechał właśnie. Chyba wtedy Amperą E. To jest Nissan Ariya. Widzę? Tak jest. Na duńskich tablicach. Duży samochód. 52% to ja rozpoczynam ładowanie. Tak lepiej mieć zapas, nie? 28 kW. Tu mój Leafek, a tu też biały Leafek, ale ładuje się z typu drugiego, o dziwo. Może ktoś coś długo robi. Nie wiem. Siedziba Lawet. Circle K, tam Ionity, tam myjnia, hotel, Burger King. Wszystko razem. Spokero Center. No i dojeżdżam do Göteborga. Słoneczko świeci jeszcze. Znaczy jest szansa, że się naładuje. Zużycie 18 kWh z 27 km. Jak się jedzie 90 na godzinę, to jest naprawdę bardzo przyjemne zużycie. Jeszcze niby 70 km zasięgu mam, ale za 14 km będę się ładował, bo wiem, że ta ładowarka na pewno działa, a kolejna różnie to bywa z nią, więc wolę już nie ryzykować. I tak jestem mocno opóźniony w stosunku do tego, co chciałem zrobić. Miejsca na promie zmieniają się dynamicznie. Jeszcze rano sprawdzałem, 3 promy były w pełni wypełnione, nie było miejsc dla samochodów. Teraz już 2 mają miejsce. No, ale na jeden nie zdążę.
No, a drugi o 23 zdążę, jest miejsce dla samochodu, ale nie ma żadnej kabiny, no więc gdzie ja mam się podziać przez 7 godzin? Nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na końcu drogi muszę podjąć decyzję, czy Ystad, czy Trelleborg. Różne są opcje. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj wypłynąć ze Szwecji. 80 na godzinę ograniczenie, znaczy zbliżamy się do Göteborga. Przed godzinami szczytu jeszcze się uda dojechać, przejechać, myślę, w miarę sprawnie. Bateria nie jest zbytnio zagrzana, 36,5 stopnia. No jak człowiek dokładnie, 36,5. Ciekawe. Jak widać, ja grzecznie jadę zgodnie z przepisami i to GPS-owy 80, to tu niektórzy dużo więcej. Śpieszą się, żeby zdążyć przed korkami w Göteborgu. Nic przyjemnego w nich utknąć. I jak tam? Ruszymy czy nie ruszymy? Problem komunikacyjny to nie jest problem. Często wystarczy wyciągnąć i wsadzić ponownie. Jeszcze raz start, karta RFID. Taką oto fajną, sprytną kartę mam. I znowu spróbuję się połączyć. I znowu problem z komunikacją. Dobrze. Do 3 razy sztuka w takim razie. Trzeba tak zrobić tradycyjnie. Start, RFID.
O, teraz jest zdecydowanie lepiej. Dwie niebieskie diody. No i ruszyło. Ile kilo pójdzie przy 52%? Jest 38 kilo, bardzo dobry wynik. Bateria nie jest zagrzana. 46 kilo przy 52%. Nieźle. Bardzo fajna ładowarka, bardzo mi się podoba. I dalej trzyma. 47 nawet. Nieźle. Jesteśmy w centrum Göteborga. Co tu za drapacz chmur? Stacja Prim. Göteborg Energy. O proszę. Piękna pogoda. 8 stopni, słońce świeci. W Szwecji za Göteborgiem. Super. Dzięki temu zużycie jest niższe, chociaż i tak wysokie. 22,3 z 40 km od Göteborga. Do ładowarki 15 km, zasięgu 36 km, więc bez problemu. Leafek sprawuje się świetnie. 986 km jak na razie. 41 godzin w drodze. Masakra. Jeszcze 5. Oczywiście, jeśli wszystko pójdzie dobrze, odpukać, no bo zakładałem, że po 24-26 godzinach będę na miejscu, a tutaj niespodziewane przerwy w dostawie elektryczności, niespodziewane opady deszczu i niestety trzeba się pogodzić z tym, co los przynosi. Tym razem nie kupowałem biletu na prom, jakoś taki byłem ostrożny, przezorny. Mówię, 1200 km zimową aurą trzeba zrobić, drogą, której nie znam. To na spokojnie, jeszcze zdążę. Tylko zapomniałem, że święta są za tydzień. Masa Polaków z Norwegii i ze Szwecji jedzie już w ten weekend do domu. Więc biletów praktycznie nie ma.
No i jestem w miejscowości Varberg. Tutaj duży mop z McDonaldem, Circle K-em, restauracją, superchargerem Tesli i takimi to ładowarkami znowu firmy ABB, które mnie dzisiaj prześladują. Rozpoczniesz się czy nie rozpoczniesz się? O! Jest! Niebieskie. Zaświeciło się, czerwone się zaświeciło. Coś tam idzie. 22% baterii. Czy ruszy? Jaką mocą? Jest maksymalną, 48 kg. Jest 35. Jest 47 kg, elegancko. Ile razy tutaj będę musiał startować? Zobaczymy. O, najpierw żeby jeszcze kartę przeczytało, to jest cud. Cud techniki tutaj są te. Chwycił? Nie. O ludzie. No, te czytniki są świetne. Ale jeszcze zawsze jest aplikacja, można z aplikacji uruchomić, więc teraz przestanę się męczyć, bo nie lubię się męczyć. Nigdzie nie wykrywa, nie? Tej karty. Jedne czytniki od razu, a inne nigdy. Naprawdę. Dobra, nie mam czasu. Odpalamy z telefonu. Z telefonu od razu, za pierwszym razem. Bach, 34% przyjechałem. Moc maksymalna 39, czy będzie więcej? Temperatura baterii już jest sporawa. 45 stopni. No więcej już nie będzie. 39 to jest maks chyba. Już OBD się rozłączyło, więc nie dostanę informacji, ile teraz aktualnie jest. O, może teraz się połączy. Nie, musiałbym włączyć. O, wystarczy czasami otworzyć drzwi i już jest lepszy sygnał. O, moc ładowania 40 kg, 45,5 stopnia Celsjusza w baterii. Dobra, niech się ładuje, a ja idę na stację. Leć, leć.
Jest, udało się. Udało się kupić bilet na prom. Rzut beretem, można powiedzieć, albo raczej w ostatniej chwili. Naprawdę nie wierzyłem już, że uda mi się dzisiaj, w piątek, 22 marca, tydzień przed świętami wielkanocnymi w Polsce, wyjechać ze Szwecji, wypłynąć, ale się udało. Są trzy promy do Świnoujścia. Jest TT Line z Trelleborga i jest Polferries oraz Unity Line z Ystad. I tylko ten Unity Line, którym jeszcze nie miałem przyjemności płynąć, no, też był wykupiony w pełni, ale pewnie ktoś zrezygnował i trafiłem na moment, gdzie była i kabina dostępna, i miejsce dla samochodu, i za normalne pieniądze udało się kupić bilet na prom. O takiej godzinie, na który zdążę prawdopodobnie, jeżeli nic się już nie wydarzy. Więc odpukać w niemalowane. Dzień dobry. 45 godzin w trasie. Ale jestem. Port Trelleborg. Mam już bilet, jadę na konkretną linię. No, to była naprawdę dziwna wycieczka, bo miała zająć 26 godzin, a zajęła właśnie, tak jak mówię, 45 godzin. Co tu się dzieje? Tędy, tak? Dobrze, proszę bardzo. Jadę tędy. Trochę pospałem tej nocy. Dojechałem do Ystad wczoraj. Byłem święcie przekonany, że popłynę wczoraj. No ale niestety się nie udało. Nie udało się popłynąć dlatego, że na zmęczeniu, które miałem wczoraj, kupiłem bilet nie na wczoraj, a na dzisiaj, na 23. Więc musiałbym czekać dobę, a udało się jeszcze kupić bilet na poranny, tak jak widać, prom TT Line z Trelleborga do Świnoujścia. Więc po niespełna dwóch dobach w podróży z Kristiansund do Trelleborga, co powinno zająć 26 godzin Leafem, a zajęło trochę więcej. Jestem i mam pełną nadzieję, że odpłynę do Świnoujścia.
Port w Trelleborgu to jest ogromny w porównaniu do Ystad, tam tylko dwie firmy odpływają. No tutaj po prostu kosmos jedzie i jedzie. Już nie wiem, ile kilometrów zrobiłem po terminalu, po porcie. Cały czas szukam H. Terminal G, H i J. No. Chyba dobrze jadę. Tu w prawo jest H. Czyli tam był G. No tak, rzeczywiście chyba to dobrze. Tam Stena stoi, tam TT Line. No ogromny port, ogromny. Jest, znalazłem H. Wielka litera H. I tutaj muszę się zeskanować. Zapewne. Please go to lane 1620. Okay, thank you. Które to są 1620? Tu. T4. Albo i 5 nawet. Zawsze mam wątpliwości, którą linię wybrać. Czy wpuszczają od 16 do 20 po kolei? Czyli lepiej być na końcu 16? Cała masa norweskich rejestracji, czyli Polacy z Norwegii jadą na święta wielkanocne. Firma budowlana. Tutaj CV, tam JD. Polacy nie lubią elektryków, zdecydowanie nie. Elektryków tutaj nie widać za bardzo. No ale najważniejsze, że jestem. Dotarłem. Zdobyłem ten szczyt ludzkich możliwości. Dobrze, że tej nocy udało się trochę pospać i naładować samochód do 100%. Mam 92%, a gesometer podaje, że mam 126 km zasięgu. No bardzo dobra wiadomość przed dalszą podróżą ze Świnoujścia do Gdańska, bo w zachodniopomorskim bardzo mało jest ładowarek CHAdeMO.